Jednej osoby zabrakło na koncercie koronacyjnym. To już dawno po jego porze do spania. Rodzina królewska w komplecie zgromadziła się na koncercie koronacyjnym z okazji koronacji króla Karola III. Niestety, zabrakło jednego uroczego pięciolatka, księcia Louisa. Król Karol III został koronowany w sobotę 6 maja w opactwie westminsterskim w Londynie. Koronacja i uroczysty przejazd ulicami City rozpoczął trzydniowe świętowanie w Wielkiej Brytanii. W niedzielny wieczór odbył się koncert koronacyjny. Na specjalnych trybunach, przeznaczonych dla członków rodziny królewskiej, nie mogło zabraknąć króla Karola i królowej Kamili. Towarzyszyli im również brat króla, książę Edward z żoną i dziećmi, książę William i księżna Kate. Obecni byli księżniczka Charlotte i książę George. Zabrakło niestety małej gwiazdy poprzedniego dnia, małego księcia Louisa. Zapowiadająca koncert w BBC prezenterka dodała, że nie towarzyszy rodzicom, ponieważ godzina 21 jest już dawno po jego porze do spania. I rzeczywiście, Louis został w domu z opiekunką, zaś jego rodzice i starsze rodzeństwo wybrali się na koncert do parku przy zamku. Książę George i księżniczka Charlotte. Książę, w garniturze, z krawatem, wyglądał na bardzo zadowolonego. Księżniczka Charlotte ponownie wystąpiła w białej sukience, a kiedy zrobiło się nieco ciemniej, zarzuciła na plecy białą kurtkę. Dzieci w dłoniach trzymały flagi Zjednoczonego Królestwa. Rodzinę zamykała przyszła królowa. Księżna Kate postawiła na głęboki, mocny kolor czerwieni. Ponownie włożyła strój z domu mody Alexander McQueen.
Księżna tym razem postawiła na większą swobodę, rozpuściła włosy i pokazała się w rzadkiej dla siebie fryzurze, pięknych falach. Nie mogło zabraknąć księżniczki Eugenii i księżniczki Beatrice. Nieco poza zasięgiem fotografów znalazł się też książę Andrzej, na trybunach dla rodziny królewskiej znalazł się daleko od ważnych gości. Bliżej króla i królowej zasiadł książę Edward razem z żoną i dziećmi. Koncert koronacyjny króla Karola III. Niedzielny koncert był w ostatnich tygodniach jedną wielką niewiadomą. Wiadomo było, że się odbędzie, jednak lista występujących artystów była formowana bardzo długo. Artyści odmawiali lub rezygnowali w ostatniej chwili. Ostatecznie udało się zebrać gwiazdy światowego formatu, które w niedzielny wieczór wystąpiły w Windsorze. Zaśpiewał Lionel Richie, wystąpiła Katy Perry i Nicole Scherzinger, był też Andrea Bocelli. Występ Lionela Richiego poderwał wręcz rodzinę królewską do tańca.